You disappear. You disappear.
Cześć, siemanko, z tej strony exzif, a w dzisiejszym odcinku nagram sobie przegląd sklepu. Dobra, mamy już nowy sklep i jest e, chyba znowu Harley Quinn. Zestaw moim zdaniem czterech elementów. Opłacalny, bez kilofów też opłacalny, tylko jedynie pałka. Krzyk. Opłacalny. Znowu Harley Quinn. Strażnik Miłości moim zdaniem dość spocony skin i stary, też opłacalny. E, pan Dobranoc brzydkim skinem nieopłacalnym. Pan Szturmowiec dość opłacalnym skinem moim zdaniem. Ten kilo może być jeszcze dość przejdzie. I tu mamy dwie jakie. Moim zdaniem ta emotka jest bardzo opłacalna. Nieustające dabowanie, pewnie każdy wie jakie to. No. Ona też jest dość bardzo opłacalna. I tak. E, tego skina za brzydki. E, ten skin. Tam skin. To jest jedyne opłacalne. O, i to ta pani jest dość ładna i bardzo opłacalna moim zdaniem. Więc dzięki wszystkim za oglądanie. Ja już się z wami żegnam. Cześć.
Konnichiwa.